Dziękuję bardzo. Teraz od razu proponuję przejście do serii pytań od Państwa i prosiłbym tylko o zaznaczenie, do kogo Państwo kierują, kierują pytania.
Dzień dobry, Małgorzata Pazura, Instytut Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego. Najpierw pytanie do pana redaktora Terlikowskiego. Mówiliśmy tutaj o rosnących współzależnościach i realizowaniu interesów narodowych. I widzę tu pewną sprzeczność, bo zaznacza pan bardzo silnie we współpracy międzynarodowej o tym, że na przykład Niemcy bardzo mocno realizują swoje interesy narodowe, współpracując, pomagając innym państwom. I dlaczego nie skupić się na tym, że Polska również mogłaby realizować swoje interesy, jednocześnie nie zmniejszając tej współpracy z innymi państwami? Kolejne pytanie do posła Szczerskiego. A propos wzrostu arogancji i decyzji poza społeczeństwem. Widzę tutaj kolejna rozbieżność tak z postanowieniami Traktatu Lizbońskiego i rosnącej roli Parlamentu Europejskiego, tak? A także jego wymiany informacji z parlamentami krajowymi. I jeszcze jak wyobraża sobie pan tą realną formę dialogu europejskiego? I ostatnie pytanie do pana premiera Piechocińskiego. A propos posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej z zeszłego tygodnia i czy to utrzymanie stopy Narodowego Banku Polskiego na tym poziomie trzy przecinek dwadzieścia pięć procent, nie obniżanie jej, czy to pozwoli, czy to przyspieszy wzrost gospodarczy na przykład w kolejnym półroczu, czy to będzie miało jakiekolwiek znaczenie?
Nie przyspieszy.
<laughs> Nie przyspieszy. Dobrze, to jeszcze może a propos Rady Ryzyka Systemowego, jeżeli już ten projekt trafi na tą ścieżkę legislacyjną, czy to, czy ma on szansę powodzenia? I jeżeli tak, to kiedy moglibyśmy się spodziewać utworzenia takiej instytucji? Dziękuję.
Dziękuję. Czy tutaj poproszę pana?
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Bańka. Wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą, którą dziś możemy zrobić, to postawić na edukację młodzieży, ale już edukację nie studentów, bo prawdopodobnie większość z Państwa, jeśli będziecie chcieli odnieść sukces, to <laughs> wyjedziecie z tego kraju, ale na młodzież. Młodzież już gimnazjum, szkoła podstawowa. Większy nacisk powinniśmy właśnie na tą młodzież postawić.
Dobrze, ja mam tylko jedną prośbę, jakbyśmy się mogli zbliżać do pytania, dobrze?
Dobrze. Mhm.
Ja tu wcześniej mówiłem już o, o takich chłopakach z Wrocławia, którzy e, zaprojektowali Warszawę nową i, i będą ją teraz w zasadzie już budować prototyp. I tego <clears throat> spróbujmy w jakiś sposób wspierać tych młodych ludzi, którzy czegoś chcą, którzy chcą coś robić, chcą siebie rozwijać i, i swoje otoczenie, i dają jakiś wkład w rozwój naszej gospodarki. Dzisiaj, no,
Dobrze, a jakie jest pytanie?
Tak.
Do, do...
myślę, że, no dobrze. Dobrze, dziękuję.
Tak, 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 właśnie.
Miałabym krótkie pytanie, ponieważ nadesłano nam kilka pytań do pana, także ym, krótkie, krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Ym, internautka zadała pytanie, jaki wpływ miała dla pana przynależność do Niezależnego Zrzeszenia Studentów? Domyślam się, że to w kontekście tych ostatnich wydarzeń na uniwersytecie.
Na pewno duży, na pewno duży. To była formacja, która po, po, po pierwsze, po pierwsze poza, poza formowaniem y, y, poglądów politycznych, to też y, dała zaangażowanie w życie publiczne.
O, o, odpowiedź.
Do tego po raz pierwszy pokolenie nasze miało sukces, czyli udało nam się doczekać do zmiany, zmiany, zmiany systemu, inaczej niż nasi poprzednicy, którzy musieli z kraju wyjeżdżać albo, albo jeszcze gorzej trafiali za działalność opozycyjną. Ja przepraszam najmocniej, panie redaktorze.
Rozumiem.
To w takim razie kolejne pytanie nadesłane od internautów do posła, do pana posła Andrzeja Grzyba. Organizuje pan pod swoim patronatem sporo staży. Czy to właśnie młodzież jest tym elementem, który może wyróżnić Polskę w Unii Europejskiej?
Ja mam pytanie do pana europosła, tak, zdaje się, Grzyba, tak? Proszę pana, nawiązywał pan do strefy Schengen, interesu Polski, strefie Schengen. I ja chciałabym dowiedzieć się, jak pan widzi sytuację Polski, kiedy wysoko wykształceni profesjonaliści opuszczają kraj w celach ekonomicznych, zarobkowych. Tam powstają patenty, różnego rodzaju działania kreatywne, natomiast w związku z sytuacją, z kryzysem europejskim osoby nie kończące osiem klas szkoły podstawowej przyjeżdżają do naszego kraju, nie płacąc podatków, nie będąc ubezpieczonym, gdzieś tam sobie pracują, obciążając sytuację naszego społeczeństwa, nie podejmując edukacji. Dzieci też nie podejmują edukacji. Czy to Taki jest polski interes, bo ja rozumiem, że pan jest polskim europosłem i godnie reprezentuje społeczeństwo polskie, społeczeństwo. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Marcin Sobala, Centrum Europejskie. Ja mam pytanie do pana posła Szczerskiego i mm, moje pytanie jest takie, czy mm, w Unii Europejskiej mają szansę takie ruchy jak teraz partia Alternatywa dla Niemiec, które optują za rozwiązaniem strefy euro, czy są to tylko jakieś mm, jednostkowe wykwity niezadowolenia społecznego?
Maciej Białek, Wydział Prawa i Administracji. Ja mam pytanie do pana premiera. Pan wspominał o reindustrializacji jako szansy dla Polski. I chciałem spytać o, o, o to, jak pan premier widzi tę reindustrializację w kontekście po pierwsze tego pakietu trzy razy dwadzieścia, który znacznie podwyższa cenę energii, po drugie teraz już jesteśmy parę dni, tygodni do tyłu z implementacją e, dyrektywy o emisjach przemysłowych, która dodatkowo te ceny znacznie podniesie. W kontekście choćby też trzymania surowców rzadkich przez Chiny, który też jakby w pewien sposób zamyka pewną perspektywiczną gałąź potencjalnego rozwoju. Dziękuję.
Ja mam pytanie, czy trudno się uczyć od Unii Europejskiej, od różnych krajów, żeby takie wskaźniki, które świadczą o Polsce, że co roku umiera z, z mrozów dwieście osób, i od inny, to jest pierwszy, drugi, trzeci, drugi wskaźnik mówi o tym, że jesteśmy pod względem atrakcyjności biznesowej gdzieś w końcówce krajów właśnie europejskich, gdzieś na sześćdziesiątym miejscu z powodu oczywiście blokad typowo biurokratycznych. I trzeci, czy dlaczego trudno politykom przejść do ordynacji jednomandatowych okręgów wyborczych we wszystkich partiach od rządzącej do opozycji?
Dobrze, dziękujemy. To może teraz spróbujemy odpowiedzieć na, na, na te pytania, czy może w kolejności, tak jak mówiliśmy.
Więc nie, nie wiem, czy zostałem dobrze zrozumiany, więc ja nie twierdziłem, że Niemcy prowadzą własną politykę współpracując z innymi państwami, tylko że prowadzą własną skuteczną politykę, bardzo często pod płaszczykiem współpracy z tymi państwami, czy pod pozorem. To znaczy one po prostu prowadzą swoją agresywną politykę i ja bym chciał, ja nie mam o to pretensji do Niemiec, żeby nie było pretensji, ja bym tylko chciał, żeby Polska prowadziła taką politykę na miarę swoich możliwości oczywiście, a nie opowiadała o tym, że mamy współpracować. I no niestety pan poseł Protasiewicz wyszedł, to mnie strasznie, strasznie martwi, bo ja bym na przykład chciał, żeby zamiast pan poseł cieszyć się z tego, że wyjechało z Polski ponad dwa miliony młodych ludzi i cieszyć się, że to dzięki Unii Europejskiej oni mają pracę, to żeby pan poseł powiedział, co polski rząd zrobi, żeby dwa miliony młodych ludzi miało pracę w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że ja wiem, że do katastrofy demograficznej, i pan, pan europoseł też powinien to wiedzieć, Że do rozgrywającej się w Polsce katastrofy demograficznej, co się będzie wiązało z katastrofą ekonomiczną za chwilę, te dwa miliony dokładają swoją, swoją działkę. Zdecydowana większość z tych ludzi nie wróci do Polski, a ich dzieci prawdopodobnie, a wnuki na pewno, poza pamięcią, jak się mówi kiełbasa i pierogi, nie będą miały polskiej tożsamości. I ten transfer, który idzie w tej chwili pieniędzy, on nie będzie szedł wiecznie. A w tej chwili mamy do czynienia z największą emigracją polską w dziejach Polski, emigracją, która jest dla Polski nie szansą, tylko jednym z największych dramatów naszego państwa, jaki się rozgrywa od wielu pokoleń. W związku z tym e, ja nie wierzę w politykę, w której państwa, znaczy nie wierzę w politykę czystej solidarności między narodami i między państwami. Egoizm narodowy, e, albo mówiąc inaczej, zasada stopniowania miłości i solidarności, to znaczy najbardziej solidarni jesteśmy zawsze z tymi, którzy są najbliżej. I to jest naturalne. Ja mam być bardziej solidarny wobec swojej żony i swoich dzieci, niż wobec jakiejś niemieckiej żony, która mieszka gdzieś inaczej. I dokładnie tak samo polityka państwa powinna być najbardziej solidarna wobec swoich obywateli, a nie wobec obywateli innych państw. W związku z tym, no mówiąc wprost, nie, ja nie widzę możliwości, żeby polityka międzynarodowa nie opierała się w jakimś stopniu na zasadzie egoizmu, a i domagam się od polskich polityków, ja mam tą dobrą sytuację, że nie jestem politykiem, żeby kierowali się w polityce zagranicznej obroną interesów Polski i Polaków, a nie obywateli innych państw, bo oni mają swoich polityków i oni się tym zazwyczaj niestety lepiej od naszych zajmują. I to jest jakby pierwsza rzecz, a druga rzecz, tylko jedną rzecz powiem, muszę panu posłowi Protasiewiczowi, zaraz będzie donos, to znaczy dowie się pan poseł, przekaz, o tak, komunikat będzie. Otóż ja nigdzie nie powiedziałem, nie było w mojej, bo pan poseł polemizował z tezą, że powinniśmy wystąpić z Unii Europejskiej. Ja tego nie powiedziałem, powiedziałem tylko tyle, chociaż ja akurat głosowałem przeciwko wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej w słynnym referendum, ale powiedziałem tylko i wyłącznie tyle, że musimy być świadomi, że to nie jest projekt wieczny, że on się może rozpaść i że musimy się patrzeć na politykę, także politykę zagraniczną Polski w perspektywie dłuższej niż najbliższe trzy miesiące czy cztery lata, tylko w perspektywie wielu, wielu lat. Tak bym się nawet zgodził z panem premierem, że pytanie brzmi, chociaż też nie do końca, że pytanie brzmi, jak tą Unię zrekonstruować, bo to, co jest w tej chwili, no po prostu nie ma przyszłości. I albo się to rozpadnie, albo to zrekonstruujemy. I to jest jakby najistotniejsze. Już o analogii amerykańskiej nie będę mówił, bo jakby sugerowanie, że Europa ma powtórzyć drogę Stanów Zjednoczonych, niestety dowodzi kompletnej nieznajomości historii Stanów Zjednoczonych i kompletnej nieznajomości tego, jak to państwo się kształtowało. No nie kształtowało się jak Unia Europejska, to znaczy nie było w nim kilkunastu narodów, które teraz sztucznie próbuje się zjednoczyć. No historia, a do tego kształtowała się w nieco innym momencie, kiedy tożsamości narodowe dopiero się w znaczeniu nowożytnym kształto, kształtowały. I ostatnia, i tu muszę zapolemizować, znaczy ja strasznie nie lubię w wypowiedziach takiego tonu, że jest jakaś nieuchronność historyczna. To znaczy na szczęście determinizm historyczny umarł wraz z marksizmem. W historii nie ma nic nieuchronnego, nie ma nieuchronnych procesów i nie ma również, to być może niedobrze, ale tak jest, nie ma również nieuchronnego wzrostu integracji gospodarczej w Europie, czego najlepszym przykładem są zachowania Cypryjczyków, którzy, jakby to powiedzieć, mają bardzo małą ochotę do te, na tą nieuchronność, szczególnie jak ktoś im, i Rosjan zresztą też, jak ktoś chce im zabrać, jak ktoś chce im zabrać pieniądze, które oni sobie, sobie odłożyli. Więc nie ma żadnej nieuchronności. Jeżeli chcemy rzeczywiście budować integrację gospodarczą, najpierw musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to nam się opłaca. Ale jeśli dochodzimy do wniosku, że nam się to opłaca, to nie oszukujmy się, że jest jakaś nieuchronność. Nie ma żadnej nieuchronności. A jeszcze kilka takich posunięć Komisji Europejskiej czy innych instytucji europejskich. Jakby to powiedzieć, będzie raczej nieuchronność rozpadu, bo ludzie się po prostu będą bali, czy im ktoś nie zabierze ich pieniędzy z banków i czy ich nie przerzuci do skarpet.
Dziękuję.
Proszę Państwa, <clears throat> ja, ja może, jeżeli pan redaktor pozwoli, chciałbym się odnieść do bardzo interesujących dwóch pańskich tez, a potem zaraz do tych pytań. Po pierwsze, pan powiedział, że mit założycielski został ukradziony i że właściwie idea ta, która była u narodzin Unii Europejskiej, właśnie chrześcijańskiej Europy i tego wszystkiego, co wynika z tak rozumianych wartości chrześcijańskich, że to ma być podstawą tej powojennego ładu Europy. No rzeczywiście od tego modelu odeszliśmy. Unia odeszła od tego modelu, to jest zupełnie, zupełnie co innego. No, choć są pewnego rodzaju, powiem, jaskółki, jak chociażby to, że w roku ubiegłym po raz pierwszy Parlament Europejski przyjął rezolucję, w której stwierdził, że chrześcijanie w skali świata są prześladowani, że to dotyczy stu osiemdziesięciu milionów chrześcijan. Do tej pory mówiono tylko o, mniejszo- o, o, o prześladowaniu mniejszości religijnej, tak. No i mniejszości różnego rodzaju. Nie mówiono o... Ale tutaj zostało to... Więc to jest duży postęp. Ja sam osobiście jestem autorem kilku poprawek, między innymi do dorocznych raportów na temat praw człowieka, w których między innymi te kwestie zostały też wpisane. Pierwszy raport za rok dwa tysiące dziesiąty.
I teraz druga, druga sprawa, która wydaje mi się, jest tam akurat, wczoraj kupiłem książkę pod tytułem Civilization. I tam jest między innymi porównanie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Europą w kwestiach dotyczących idei. I stwierdzono, że właściwie Europa się stała godless. Natomiast Stany Zjednoczone są, przynajmniej w pięćdziesięciu procentach, deklarują się jako ci ludzie, którzy oparli sobie ich życie i ich funkcjonowanie w oparciu o wartości. Zróżnicowane oczywiście religijne wybory, ale jednak to ich bardzo mocno trzyma i również motywuje, to jest głęboka motywacja również do takiego zaangażowania z jednej strony w pracy, w działalności publicznej i społecznej. Powtarzam tylko tezę taką krótką, którą wyczytałem wczoraj z tej publikacji. Wydaje mi się być bardzo ciekawą taką analizą. Gdy Państwo to spotkali, zachęcam, żeby, żeby sięgnąć do tego. Chyba warto. I teraz y, y, może, może y, jeszcze te grabie narodowe, tak? Rzeczywiście tak jest, no, że taka jest, <laughs> taka jest natura państw członkowskich, że chciałyby z, z danej przestrzeni, w której kooperują, chciałyby osiągnąć jak najwięcej korzyści dla siebie. My również jesteśmy w tej, w, w tym wyścigu takim, tak? Oczywiście, że jedni są lepiej do tego przygotowani, inni gorzej. I tu rzeczywiście pan redaktor ma absolutną rację, że na przykład z polityki spójności z każdego euro osiemdziesiąt eurocentów wraca z powrotem do krajów starej piętnastki. A z, z każdego euro z krajów członkowskich, krajów Grupy Wyszehradzkiej czterdzieści eurocentów wraca do gospodarki niemieckiej. Ale po co to mówię? Żebyśmy też mieli pewien argument, bo z reguły mówi się tak, że te kraje, które są płatnikami netto, to one dają w sposób bezinteresowny te pieniądze do budżetu unijnego. Nie. Część z nich wraca z powrotem do ich gospodarki. I to jest element również, który pozwala na ten rozwój. No, Polsk po wstąpieniu dziesięciu nowych krajów członkowskich Unii, do Unii Europejskiej, wyłącznie z Polską, informacja od ówczesnej minister spraw zagranicznych Austrii. W ciągu roku ich P K B wzrosło o zero przecinek trzydzieści sześć procent. No ile się trzeba napracować, żeby uzyskać taki wzrost P K B? Czyli to nie jest tak, że ci, którzy weszli, korzystają, to oni tylko biorą. Nie, oni są tak samo uczestnikami pewnego procesu rozwojowego, więc ja zawsze to podaję to jako przykład, żebyśmy też nie obwiniali się o to, że my jesteśmy jakimś obciążeniem, że jesteśmy gorsi. Jest, idę w sukurs tutaj pana redaktora myśli, że, że nie powinniśmy tutaj uznawać się za jakiś, że tak powiem, wyciągających rękę, tak? Bo my też współtworzymy pewien pewne dobro, które, które jest no, jakimś dobrem wspólnym. Oczywiście jest pytanie, czy, czy, czy my możemy się wybronić z tych procesów integracyjnych. To jest bardzo trudne pytanie. W wielu, w wielu działaniach okazuje się, że nie jesteśmy w stanie samodzielnie funkcjonować, bo na przykład wymiany handlowej nie jesteśmy w stanie prowadzić ani, ani gospodarki tylko i wyłącznie na własny użytek. To byłaby po prostu abstrakcja, utopia. No, kiedyś oczywiście były gospodarki samowystarczalne, w tej chwili nie. Czy jesteśmy w stanie ograniczyć to, o co pani pytała? Ograniczyć ruch obywateli? No pewnie nie jesteśmy w stanie ograniczyć. To jest jedna z podstawowych wolności, że każdy ma prawo przemieszczania się, tak? No i strefa Schengen, żebyśmy tutaj byli precyzyjni, ona nic nie ma do migracji. A strefa Schengen daje wolność przekraczania granic bez specjalnego, specjalnej kontroli na granicach, ale tylko dla wybranej części państw członkowskich, które podpisały specjalny układ Schengen, tak? No, Rumunia, Bułgaria nie podpisała, w związku z tym jest normalny, normalna procedura graniczna. Ale to nie ma nic wspólnego w mojej ocenie, być może pani ma inną ocenę, nie ma nic wspólnego z zachęcaniem, żeby młodzi ludzie wykształceni wyjeżdżali z Polski i pozostawali za granicą. To ma raczej związek z faktem, że oni nie znajdują tu satysfakcjonującej pracy albo czasami w ogóle zatrudnienia w Polsce i dlatego wyjeżdżają. I jeżeli popatrzymy na przykład na system wsparcia socjalnego, chociażby w Wielkiej Brytanii, dla matki, która urodziła dziecko, no to ten zasiłek nie jest w wymiarze polskim, tylko jest w wymiarze brytyjskim. Więc to jest, to jest ten, ten, ten rachunek. Jeżeli oczywiście ci młodzi ludzie otrzymali tam pracę, jest ona dla nich, no może nie tak bardzo oczekiwana, ale satysfakcjonująca finansowo, no to pozostają. A jeżeli do tego dochodzą jeszcze te świadczenia socjalne, no to okazuje się, że, że to jest ta motywacja. Choć znam i również i takie, takie sytuacje, że ludzi, których osobiście znam, którzy wyjechali do tej pracy, jak policzyli koszty i dochody, które otrzymali oraz fakt rozłąki z rodziną, to wtedy stwierdzili, że jednak ten, ten bilans wcale im nie wychodzi na zero. I to w zawodach, które są akurat, że tak powiem, dobrze przyjmowane na tym rynku. Dobre, dobrze przyjmowane na rynku. Mówię o kwalifikowanych osobach. I myślę, że też, że też y, powinniśmy mieć też taką, że tak powiem, też pewnego rodzaju satysfakcję jako Polacy. Z, z takiej oto, y, chociażby taki wskaźnik. piętnaście procent młodych ludzi w Unii Europejskiej nie kończy podstawowego wykształcenia, a my mamy ten wskaźnik dwukrotnie niższy. Znaczy dobrze by było, gdyby wszyscy kończyli podstawowe wykształcenie, ale z różnych powodów intelektualnych, czasami kłopotów wewnątrz rodziny, adaptacyjnych problemów, część młodych ludzi nie kończy. Później wybiera jakąś inną ścieżkę edukacyjną. My mamy ten wskaźnik dwukrotnie niższy, co może nas, że tak powiem, predestynować do, do narodów, które cenią sobie wykształcenie jako takie. Co szczególnie widać też w ilości studentów. No oczywiście to jest na, na, na odrębną debatę, czy ich efektywnie, tych wykształconych ludzi, wykorzystujemy. I tutaj pani stwierdziła, że my przyjmujemy na siebie ciężar i właściwie jesteśmy wykorzystywani przez tych, którzy przyjeżdżają tutaj do nas do pracy, a mają siedem osiem klas. No wiecie Państwo, to jest tak, przy zbiorze jabłek w Grójeckim i w innych częściach, no nie ma tak wielu chętnych. No i ci ludzie, którzy prowadzą te, te, te firmy ogrodnicze, te sady, no szukają rozwiązania. Tego się nie da zmechanizować. My kiedyś też byliśmy takimi, że tak powiem, wędrującymi za tego typu pracą. W tej chwili raczej szukamy zupełnie innego zatrudnienia. I stąd jest ten, ten, ten ruch. Stąd jest ten ruch. Zresztą znam też firmy na przykład przetwórcze w Polsce, które korzystają ze względu na charakter, trudny charakter tej pracy, która jest w tych firmach. No nie wszyscy pracownicy nawet przy relatywnie wysokiej pracy chcą w tych firmach pracować. Więc oni wtedy korzystają, jak nie mają możliwości zatrudnienia, no korzystają akurat z możliwości zatrudnienia osoby, osób z zagranicy. Ja nie jestem przeciwko temu, żeby, żeby osoby, które pochodzą z Ukrainy, z Białorusi, z Mołdowy, żeby one nie przyjeżdżały do Polski. Niech przyjeżdżają. My też kiedyś żeśmy w takiej roli byli jeszcze przed rokiem dziewięćdziesiątym. Im więcej tych ludzi przyjedzie do nas i zdobędzie, że tak powiem, pozytywną opinię na nasz temat, tym lepiej dla nas, jak dla naszego kraju. A jest wiele tego przykładów. Oczywiście, że pani też na pewno to zauważyła, no, że partia Wildersa w, w, w Holandii, ale to dotyczy też partii Wielkich Finów w Finlandii, one mówią wara z migrantami, do domu. Podobne głosy odzywały się również w stosunku do Polaków, którzy są w Walii były takie przejawy, ale również i w tej lubianej stosunkowo przez nas Irlandii.
A już to, co się działo w Holandii, no było przedmiotem nawet interwencji dyplomatycznej. Również my żeśmy interweniowali w Parlamencie Europejskim. W jaki sposób odnoszono się do nas, jako tych, którzy zabierają miejsca pracy, śmiecą, niegodnie się zachowują, co było impertynencją absolutną wobec naszego narodu.
Mam, mam taką prośbę, bo, bo godzina się robi późna, a jeszcze i pan poseł, i pan premier też chcieliby odpowiedzieć na pytania.
Tak. I ja myślę...
<laughs> A to może trochę potrwać.
Już, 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 już kończę. Proszę Państwa, ja myślę, że w stosunku do tych krajów biedniejszych, znaczy ja, ja myślę tak, że w stosunku do tych krajów biedniejszych ja mam zawsze dużo więcej estymy niż wobec tych bogatych, bo ci bogaci sobie świetnie radzą, czasami oczywiście nadużywają również naszej, naszej życzliwości i takiej otwartości. Ale było pytanie, czy, czy tylko polityka jest, czy tylko nasz, politykę w sprawach gospodarczych robi się na szczeblu centralnym. Nie robi się na, tylko na szczeblu centralnym. Proszę Państwa, my każdego dnia robimy politykę. To, co kupujemy w sklepie, to jest element polityki gospodarczej, element patriotyzmu gospodarczego. Wielokrotnie spotykamy się z tym, no dlaczego jest tyle firm na przykład, które weszły na nasz rynek i to jest zewnętrzny kapitał. Na pytanie jest, jest takie, a kto dał lokalizację na przykład dla wielkich supermarketów w Polsce? Gmina. Ona jest decydentem, gdzie, kto, kiedy i o jakiej porze zainwestuje. Więc ten patriotyzm gospodarczy również jest na tym poziomie, a nie tylko na poziomie kraju. Oczywiście, że są pewne ramy, które na to pozwalają. Tu się zgadzamy. Ramy prawne, które zostały ustalone. Ja bardzo się cieszę, że w Polsce wraca takie myślenie, że powinniśmy mieć pewne rzeczy, które są ewidentnie polskie. Kiedy my mówiliśmy na przykład, mówię o mojej formacji, że powinniśmy mieć, zachować siedemdziesiąt procent kapitału w polskich bankach, to wtedy powiedziano, że kapitał nie zna narodowości. I bardzo się ucieszyłem, że ci sami ludzie powiedzieli trzy lata temu, że należy repolonizować polskie banki. Kiedy mówiliśmy na przykład, że konkretne instytucje powinny pozostać w polskich rękach, bo one mają strategiczne znaczenie z punktu widzenia polskiej gospodarki, to mówiono nieprawda. Tu kapitał nie ma znaczenia. Stocznia nas bardzo, bardzo mocno nauczyła, że kapitał jednak ma znaczenie. Teraz mamy wiele przykładów, że w czasie kryzysu na przykład instytucje finansowe, które kupiły na naszym terenie czy założyły swoje oddziały, pierwszą rzecz, którą robiły, to rolowały te swoje instytucje i wyprowadzały się do siebie. Dlaczego? No bo na przykład premier Włoch powiedział, yy, oczekuję od pana, panie prezesie Fiata, że pan stworzy w czasie kryzysu jakiś, yy, jakąś firmę i da ileś tam tysięcy miejsc pracy. No więc co odpowiada prezes Fiata? Stworzę we Włoszech na powrót cztery tysiące miejsc pracy i zamknę coś w Gliwicach.
Więc ja myślę, że, że to jest też potwierdzenie pewnej tezy, że tak naprawdę to my mm, oczywiście jesteśmy w zglobalizowanej rzeczywistości, jesteśmy pod jej presją, ale tak naprawdę jesteśmy przywiązani do tego, co jest nasze. I ono jest zawsze nam bliższe. Ten lokalizm i globalizm, one się w jakimś sposób równoważą. I dobrze, żebyśmy umieli w sposób mądry z tego korzystać. Dziękuję bardzo.